Dzień dobry. O, ten temat myślę, że byłby ciekawy poruszenia w ramach kursu premium jako dodatek. Tytułem tego nagrania jest, czy można coś polepszyć w relacji pracowniczej, w funkcjonowaniu pracownika jako takiej podstawowej cegiełki funkcjonalnej Twojego przedsiębiorstwa, Twojego zakładu, Twojego biura, Twojego zespołu, ludzi. Czy oni mogą pracować w jakiś sposób sprawniej, wydajniej, przewidywalniej, pewniej, pewniej dla samych siebie i dla całej firmy. Pomyśl sobie, czy mógłbyś coś zrobić. Jest to szczególnie kierowane nagranie do tych, którzy prowadzą jakiś biznes, mają wielu pracowników, wielu, wiele zatrudnionych osób, które muszą wykonywać różne zadania i, i, i lepiej, żeby wykonały te zadania sprawniej, dokładniej, wręcz precyzyjnie, bez pomyłek, bez jakichś utrudnień, bez jakichś małych przeszkód lub większych, bo te duże przeszkody mogą rosnąć z tych małych. Często się tak zaczyna. Ja jestem w ogóle na, w Tatrach na wieczornym spacerze, bo cały dzień lało i teraz się trochę też zanosi, że już tu widać, że są obcięte wierzchołki, chmury. I, i właśnie jestem na przełęczy na końcu Doliny Lejowej. No i tutaj nagrywam ten odcinek. Więc nasi pracownicy mogą wykonywać różne, różne takie małe błędy. Mogą mieć wątpliwości, mogą mieć podejrzenia, mogą mieć niesłuszne wątpliwości. Lub mogą się w rozmowie przejęzyczyć i ktoś inny ich źle zrozumie.
Mogą mieć jakieś pomysły, które mają usprawniać całą pracę w zespole lub na produkcji, ale ten pomysł nie jest do końca dobrze przemyślany, tylko porywa wszystkich. I wszyscy się na chwilę nim zachłystują, zatrzymują w pracy, a on w ogóle potem gaśnie, bo ktoś się zorientuje, jak dalej sobie go przeanalizuje, bo ma już czas na to i jest jeszcze motywowany, że to jednak nie miało sensu. I takich różnych zdarzeń, no cóż, dobrze wiesz, no zdarza się mnóstwo, prawda? W naszym życiu. Wręcz powiem tak, jest takie popularne słowo, nikt nie jest nieomylny, tak? Albo człowiek może się mylić, bo to człowiek może się mylić. Człowiek ma prawo się pomylić. Bo żeśmy przywykli do tego stanu, w którym się ciągle i, i namiętnie mylimy. Tak powiedzmy, na dziesięć dobrych trafień jedno jest, nie, nie jest, nie jest trafione. I z czym to się wiąże? No, przecież oni, żeby nie rozwlekać się, muszą wszyscy coś używać, czymś zarządzać, coś spinać, coś poruszyć, coś zmusić, zmotywować. I to jest organizm, aparat mówienia, aparat myślenia, gestykulacja. I teraz pytanie, czy można to usprawnić? Czy można sprawić, że te wszystkie czynności, które wpływają na te różne dziwne stany w trakcie naszej komunikacji, będą yy, ale śliczne, będą, no mogą się jakoś dać polepszyć, yy, tak yy, zapanować nad nimi yy, można, czy, czy w ogóle jest jakaś metoda dzisiaj jeszcze? No na pewno jakiś, no dobra, yy, wiadomo do czego ja tu dążę, ale, ale tak yy, nie wprowadzając w ten temat tak nikogo, to właściwie każdy by powiedział z buta yy, na jedno pytanie, no tak, trzeba lepiej się odżywiać, yy, kawę wypić trzeba, yy, no troszkę więcej mięsa, żeby pobudzić myślenie. Yy, nie wiem, czy to akurat się sprawdza, ale yy, trzeba jeść w sposób zbilansowany, tak? Yy, trzeba jeść w sposób, yy, no ale to już wszystko słyszeliśmy tysiące razy, tak? Że, że, że już yy, nam, nam no, no nigdy się może nawet nie zajmował ktoś tak yy, po, na poważnie sprawą odżywiania pracowników, Albo, bo, bo ja tutaj mówię o właściwie maksimum. Czy można jeszcze osiągnąć jakieś maksimum tego, tego polepszania warunków życia pracownika, który będzie sam sprawniejszy, sprawniejszy w pracy, zdrowszy, tak? Więc tytułem tego nagrania jest, czy można coś polepszyć w relacji pracowniczej, w funkcjonowaniu pracownika jako takiej podstawowej cegiełki funkcjonalnej Twojego przedsiębiorstwa, Twojego zakładu, Twojego biura, Twojego zespołu, ludzi. Czy oni mogą pracować w jakiś sposób sprawniej, wydajniej, przewidywalniej, pewniej, pewniej dla samych siebie i dla całej firmy. Czy można jakoś usprawnić ich, ich pracę? No i tutaj będziemy się starali odpowiedzieć na to pytanie w całym kursie w taki sposób, że ten temat nie jest poruszany, bo on nie dotyczy Ciebie. Ty musisz zrobić porządek dzięki temu kursowi sam ze sobą, a nie mówimy tutaj o pracownikach. Ale to wyjdzie z kontekstu. I nawet nie będę musiał tłumaczyć. I chyba nawet nie będę, bo ja właśnie to teraz opowiadam. Ok? O, pierwsza kropla spadła. No tutaj niestety las ucierpiał. Z tego co słyszałem, to yy, kiedy sadzili te drzewa, bo to są nasadzone, yy, to była taka wiedza na ten temat. Tym gatunkiem trzeba obsiać. Tymczasem on, kiedy wyrośnie, zaczyna, no, do, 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 no nie daje sobie rady od pewnego wieku i ginie masowo. I tak w Tatrach dzisiaj wygląda. Dlatego, że ktoś miał kiedyś y, wiedzę na ten temat. Znacznie lepszą wiedzę niż może mieliśmy wcześniej, ale niewystarczającą do tego, żeby y, zadecydować o życiu innych istot. No bo oni pozwolili im tu żyć, ale nie pozwolili im tu dorosnąć, dojrzeć. I podobnie jest z naszym odżywianiem. My coś na ten temat sądzimy dzisiaj, co jest właściwe, ale za trzydzieści lat już będziemy wiedzieli, że to nie było właściwe, to co teraz wiemy na temat odżywiania, żywianie, ożywienie, o żywieniu człowieka. No i I tego się postaramy, to się postaram przekazać na kursie. O tym bym chciał powiedzieć.
Cześć. A jeszcze musiałem zrobić nagranie, że ja tu w ogóle jestem. Nie, że ktoś tam nagrał to. O, przerzuciłem teraz na drugą kamerę i to jest ta okolica, gdzie byłem i teraz tu jestem pod, pod wiatą, nie? Że znowu na siebie. Mus, musiałem się ubrać w, w kurtkę, się zaraz ubiorę, bo, bo pada. Słychać chyba. No to pozdrawiam stąd. Cześć.
Także to tyle tytułem tego nagrania. To dziękuję, do usłyszenia. O, się rozpadało. Muszę założyć kurtkę.